Na ekranie pojawia się plansza z napisem Flesz Lidera. Na środku animowane romby w kolorach czarnym, żółtym i różowym. Muzyka w filmie pochodzi z serwisu bensound kropka com. Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, stoi na tle szarej ścianki z logotypami i zaprasza do oglądania kolejnego odcinka Flesza Lidera. W trakcie wypowiedzi pojawiają się archiwalne ujęcia z wręczenia nagrody ambasadora bilansu kariery pani Annie Lubowieckiej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz zdjęcia statuetki.
Szanowni Państwo, w tym odcinku Flesza Lidera odwiedzamy sołectwo Szczepanów. Chcemy Państwu przedstawić nie tylko urokliwe miejsce, ale także bardzo aktywnego lidera, panią Annę Lubowiecką, która pod koniec ubiegłego roku została zwyciężczynią konkursu na ambasadora bilansu kariery w kategorii sołtys. Serdecznie zapraszam.
Tomasz Latocha, burmistrz Brzeska, stoi w gabinecie na tle godła Polski oraz herbu Brzeska. Opowiada o sołectwie Szczepanów i działalności pani sołtys Anny Lubowieckiej. W trakcie wypowiedzi pojawiają się ujęcia ze Szczepanowa.
Szczepanów to jedno z dziewięciu sołectw w gminie Brzesko. Piękna miejscowość, która jest miejscem absolutnie wyjątkowym. Wyjątkowym przez ludzi, którzy tam mieszkają, ale też przez tych, którzy tam się urodzili. A urodził się święty Stanisław biskup męczennik, który jest również patronem Polski. To w Szczepanowie znajduje się bazylika mniejsza imieniem świętego Stanisława biskupa męczennika oraz miejsce jego narodzin, które co roku odwiedza rzesza pielgrzymów. W sołectwie mm, zarządza od kilku kadencji pani Anna Lubowiecka, która jest również radną miejską i osobą niezwykle zaangażowaną w rozwój miejscowości, w jej codzienne życie i upiększanie. To właśnie podczas jej kadencji wyjątkowego kształtu i piękna nabrał rynek szczepanowski, ale też Straż Pożarna, świetna Straż Pożarna, bo przecież jest jedną z dwóch jednostek krajowego systemu, które działają na terenie gminy Brzesko. Straż Pożarna została wyposażona w dodatkowy sprzęt, nowy, piękny samochód ratowniczo-gaśniczy. To również pani Lubowiecka wspiera działalność naszej szkoły, naszego przedszkola. Przy tej szkole właśnie powstało za jej kadencji również ładne boisko sportowe, a teraz szykujemy się do budowy hali sportowej. Ja jestem bardzo dumny, że mogę być burmistrzem i osobą również, która pochodzi ze Szczepanowa i cieszę się, że mogę właśnie z tak sympatycznymi, skutecznymi osobami współpracować.
Anna Lubowiecka, sołtys Szczepanowa i ambasador bilansu kariery dwa tysiące dwudziestego pierwszego w swoim gabinecie prezentuje działalność lokalnej społeczności. W trakcie wypowiedzi pojawiają się ujęcia związane z Kołem Gospodyń Wiejskich i działalnością pani sołtys oraz projektem Kierunek Kariera.
W Szczepanowie mieszkam od dziecka, a sołtysem jestem od dwa tysiące siódmego roku.
To, jak wygląda praca sołtysa, jakie są jego zadania, determinują mieszkańcy, a ja jestem niezwykle dumna z moich sąsiadów i ich aktywności, ciągłej chęci poprawy otoczenia. Chyba po prostu lubimy przebywać razem i to bez wyjątku, czy widzimy się na zebraniu Ochotniczej Straży Pożarnej, Radzie Sołeckiej czy spotkaniach Koła Gospodyń Wiejskich. Wspólnie organizujemy plenerowy Dzień Dziecka, zbiórki śmieci w terenach zielonych, spotkania seniorów czy akcje charytatywne. Ostatnio zachęcam do rozwoju osobistego i skorzystania z możliwości, jakie dają projekty, takie jak Kierunek Kariera czy Kierunek Kariera Zawodowa. Oferta Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie wydała mi się niezwykle atrakcyjna. Jest to świetna okazja na dofinansowanie kursów, szkoleń czy studiów podyplomowych, które mogą poprawić sytuację na rynku pracy każdego z nas. Zaangażowałam się w projekty urzędu, bo wierzę w moc uczenia się przez całe życie. Sama jestem przykładem osoby, która trochę przypadkiem nabyła nowe umiejętności i w ten sposób pojawiła się w moim życiu nowa pasja. W pandemii to właśnie media społecznościowe pozwoliły dotrzeć do znajomych z ofertą projektów. Ta nagroda to wyróżnienie dla moich sąsiadów, mieszkańców Szczepanowa, którzy odważnie realizują swoje plany i marzenia. Cieszę się, że wspólnie z Wojewódzkim Urzędem Pracy w Krakowie mogliśmy trochę im w tym pomóc i także mieszkańcy Szczepanowa skorzystali z dofinansowanych szkoleń i kursów w ramach projektów Wojewódzkiego Urzędu Pracy.
Katarzyna Lis, pracownik Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, na tle ścianki reklamowej urzędu zaprasza do udziału w projektach realizowanych przez W U P w Krakowie. W trakcie wypowiedzi na ekranie pojawiają się napisy z danymi dotyczącymi projektów.
Wśród wielu projektów realizowanych przez Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie mamy także projekty adresowane do osób indywidualnych. I tak w projektach Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa aktualnie rekrutujemy osoby, które pracują i ukończyły pięćdziesiąty rok życia. Dla osób, które są między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia mamy projekt Łap Skilla. Natomiast dla osób, które wróciły z zagranicy i tutaj w Małopolsce chcą realizować się zawodowo, oferujemy dwa projekty: Wróć z Powerem i Nowy Start w Małopolsce. Wszystkie informacje dotyczące projektów oraz rekrutacji znajdziecie Państwo na stronie pociąg do kariery kropka p l. Natomiast o projektach Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa wszystkie informacje są także na stronie kierunek kropka pociąg do kariery kropka p l. Zapraszamy.
Na ekranie pojawia się ponownie Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, na tle szarej ścianki z logotypami.
Chcemy, by jak najwięcej Małopolan mogło się rozwijać. Niech ten rok, pomimo wielu trudności, będzie okazją do realizacji założonych celów. Wszystkim liderom lokalnych społeczności życzymy dobrej współpracy w małych ojczyznach i wielu sukcesów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Flesza Lidera.
Na ekranie pojawia się biała plansza z napisem Projekt współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego. W górnej części ekranu znajdują się od lewej logotyp Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz logotyp Małopolski. W dolnej części ekranu znajdują się od lewej logotyp Funduszy Europejskich Program Regionalny, flaga Rzeczpospolitej Polskiej, logotyp Małopolski oraz flaga Unii Europejskiej z dopiskiem Europejski Fundusz Społeczny.